W całej Polsce trwa kolejny dzień rolniczych protestów i utrudnień na drogach. Jednak tym razem przed budynkiem Urzędu Wojewódzkiego w Opolu nie było pikiety. Rolnicy usiedli przy stole i spotkali się między innymi z przedstawicielami Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego. O szczegółach Hanna Honisz.
Spotkanie rolników z Wojewódzką Radą Dialogu Społecznego trwało około dwóch godzin. W spotkaniu wzięli udział między innymi wojewoda opolski, marszałek regionu, a także przedstawiciele Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Te protesty robią się naprawdę uciążliwe dla rolników, są zmęczeni. One trwają już od dwudziestego czwartego stycznia. No i czekamy dalej na konkrety, które naprawdę nie zapadają. W strukturach gospodarstwa no, ruszyła wiosna, tak? Ruszyły zasiewy, ruszyły koszty i tak naprawdę dalej nie wiemy, co będzie się dziać po żniwach.
Konkretów takich stricte niestety nie było, bo ich nie mogło być, tak? Bo wojewoda czy marszałek województwa nie jest w stanie naszych globalnych problemów rozwiązać. Tak? Problem dzisiejszych protestów w Polsce polega na tym, że niestety poprzednie rządy za dużo kompetencji oddały Komisji Europejskiej i dzisiaj wszystkie decyzje odnośnie naszego rynku czy Zielonego Ładu musimy konsultować niestety z Komisją Europejską.
Dalej będzie to, co zostanie wynegocjowane w Komisji Europejskiej, dlatego że wszystkie mechanizmy to po pierwsze muszą być rozwiązania systemowe, po drugie one muszą zadziałać w całej Unii Europejskiej. Jesteśmy państwem członkowskim. Jeżeli mówimy o ograniczeniu importu, jeżeli mówimy o jakichś programach czy, czy mechanizmach, które mają to kontrolować, to one muszą zadziałać w całej Unii Europejskiej.
Nie jesteśmy tutaj jako Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego spełnić wszystkich oczekiwań. Ja chciałam tylko przypomnieć wszystkim Państwu, że ja należę do tych osób, które przez wiele lat protestowało. W Warszawie dreptaliśmy i moim jednym hasłem było: chodźcie z nami. Podjęliśmy wczoraj decyzję, że pójdziemy z rolnikami w Białym Ładzie. Jeżeli do, do pierwszego lipca nie zostanie podpisana ta inicjatywa, to my pójdziemy razem z nimi.
Rolnicy oczekują konkretnych zapewnień i rozwiązań swoich problemów, a zatem zapowiedzieli, że przez kolejne dziewięćdziesiąt dni na Opolszczyźnie potrwają strajki i utrudnienia w ruchu.